Witam Was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Nowy rok, nowa ja. Zapewne pierwsza zmiana, którą zauważyliście. Ja rączki mam tutaj, a kamera jest tam. Kuźwa. Przy połowcu to idzie do internetu. Ogarnij się. Witam Was w nowym roku 2024. Mam nadzieję, że Wasz Sylwester oraz święta były udane. Jeśli chcecie, podzielcie się nimi, o nich, podzielcie się swoimi odczuciami w komentarzu. Życzę Wam również, ażeby ten rok był lepszy niż poprzedni. Nie wiem, jak odczuliście 2023. Dla mnie ten rok był... No. Mieszkam na 8. piętrze, tam jest okno, więc taki był. Naprawdę co miesiąc się coś działo, co tylko tak coraz bardziej wbijało mnie w ziemię i odbierało chęci do życia. O, mam nadzieję, że ten nowy rok będzie lepszy od poprzedniego. No trochę ciężko, żeby był gorszy. Teoretycznie zawsze może być gorzej, ale bądźmy dobrej myśli, bądźmy optymistami. Ogólnie na samym początku chciałabym z wami coś przetestować. I żelki, pianki, to są pianki, tak, pianki. Ale zanim zajmiemy się piankami, przypomnę wam oraz zachęcę do zasubskrybowania kanału, ażeby nie przegapić następnych materiałów, jak również do zostawienia lajka bądź komentarza, ażeby film mógł popłynąć dalej. Jak rzeka, jak woda, la la la. Ech, stara i głupia baba, nie? Ważny dorosły człowiek. Coś siebie debila w internecie. Mówiąc klasyka, w plemieniu każdy pełni jakąś funkcję, ewentualnie rolę. Ja robię za czuba. Czubów byłoby nudno. Uważacie, że ja taką youtuberską ekspresję to po prostu przysłowiowo z mlekiem matki wyssałam? Tacy niektórzy youtuberzy, którzy właśnie są ha, hu, he! I wszędzie są wszędzie i nigdzie zaraz przecież. To kot Schrödingera był. Zabawne nie było. Wracając do mojej YouTube'owej ekspresji. YouTube'owej, youtuberskiej ekspresji. Mam takie wrażenie właśnie, dajcie znać, co myślicie, czy jestem taka właśnie hu, ha, ha. Hu, ha, ha, na pewno jestem, ale nie wiem, czy jestem tak odpowiednio na tą platformę. No i zaraz będą komentarze, że hy, hy, są inne platformy. Jest inny tube. Jestem ciekawa, czy będą takie komentarze. Jak będą takie komentarze, to ja się chyba załamię. Mnie to dostaję hejterskie komentarze, ewentualnie komentarze dotyczące tego, że jestem głupia, brzydka, mam nierozruszonego motylka, co to w ogóle. To już jest poniżej wszelkiej krytyki, uważam. Takie komentarze to nie wiem. Ale mam wrażenie, że niektórzy komentujący moje shortsy to są osoby poniżej 13 roku życia, którym rodzice pozwolili założyć konto na YouTubie. Tak, nie można mieć konta Google, czyli To konto Google, konto YouTube w tej wypowiedzi będzie tożsame. No i wiecie, uważają, że są anonimowi, nikt im nic nie powie, mogą pisać ludziom, co chcą. Tia. Aktualnie mają bardzo płaskie mózgi. Fun fact, im więcej pofałdowań na mózgu, tym mózg jest bardziej rozwinięty. Wiecie ten skrót myślowy, nie? Skoro jesteśmy już przy ciekawostkach okołobiologiczno-chemiczno-biotechnologicznych, przypomnę o tym, że student, inżynier, biotechnolog, tak powinnam wziąć sobie nie fartuch, nie szlafrok, wachlarz, ażeby było to bardziej komiczne. Ogólnie to mnie zaraz trafi szlag, bo dalej używam tego swojego pencila, żeby włączać i wyłączać nagranie i ciągle kliknę źle, za dużo, albo nie wiem, co się stanie, że z wideo przełączam mi na zdjęcia, potem mam serię zdjęć i nie mam wideo i muszę jakoś odtwarzać to, co mówię. I zaraz mnie porąbie. Może, żeby sobie osłodzić te bóle, zjemy sobie piankę. Włączyłam dźwięk w aparacie, mam nadzieję, że go nie słyszycie i tylko ja będę słyszeć to, czy to się włączyło do nagrywania, czy nie. Wam, że będzie to pieruńsko słodkie, więc mam kawę z sokiem smakowym. W ogóle z sokiem, z syropem smakowym. W ogóle dzisiaj przychodzą moje nowe syropy, zamówiłam sobie masę syropów i mam nadzieję, że szybko dojdą. Znaczy już są przyjęte w oddziale niby już docelowym, czyli szczecińskim i czekam na to, żeby było wydane do doręczenia, ale mam taki punkt odbioru, że wydane do doręczenia jest zawsze około 18-19 i bywa tak, że ta paczka potrafi być 21, ogólnie ona jest w sklepie i potrafi być tak, że ta paczka... Ach. Ostatnio miałam tak, że od miejsce się zamyka 22, a powiadomienie o tym, czy tam 23, whatever, a powiadomienie o tym, że jest paczka do odbioru, dostałam 23:30, a więc w momencie, w którym miejsce się zamyka nawet 23, a to jak ja mam to odebrać? Tam były mangusie, rozumiecie? Mangusie. Dajcie mi znać, czy taka moja ekspresyjność wam odpowiada. Jestem za głośna, za cicha, czy wolicie, jak mówię tak hui? Jednak potrzebujecie jakiegoś takiego spokojnego, monotonnego, może nie monotonnego głosu, takiego spokojnego głosu, żeby móc sobie posłuchać, jak idziecie do snu albo coś robicie, żeby ktoś gadał w tle. Powiedzcie mi, czy wolicie, jak jestem taka ekspresyjna, czy jak jestem taka właśnie bardziej stonowana. Nie tak, wiem, zaraz spróbuję tych pianek. Ogólnie to nie wiem, czy widzieliście, że zmieniłam miniaturki przy niektórych vlogmasach, nie vlogmasach. I powiedzcie mi, co o nich sądzicie. Bo ogólnie <laughs> ja uważam, że one są trochę kiczowate.
Tylko że ja nawet jak kupuję coś w sklepie albo widzę coś w witrynie sklepowej, to ja zawsze zwrócę uwagę na kiczowate rzeczy. Ja kocham kicz, więc te miniaturki, ja czuję, że one są kiczowate, ale jednocześnie one mają w sobie coś, że mnie to przyciąga. Na przykład tak próbuję się postawić w waszej sytuacji, czy bym kliknęła. Jako że jestem fanem, fanatykiem, nie jestem fanem kiczu, no to ja bym w to kliknęła, no bo no proszę was. I jeszcze tam są postacie właśnie w stylu anime, jest piesek, no to jakbym miała nie klikać. Jakby ktoś się zastanawiał, gdzie jest piesek, to już wiecie, gdzie jest. Ciągle za mną. Tą silną, niezależną kobietą podąża pies do toalety. Podoba ta sentencja. I jest trochę prawdziwa. No, gdyby słyszał to, że wstaje, to pewnie by podążał, ale on w sumie to za mną podąża po całym mieszkaniu i tak drepta. Tak, zaraz spróbuję tej pianek, też już tak zaczęłam gadać. Jednocześnie chcę jej spróbować i chcę pogadać, bo jak już zaczęłam gadać, no to ja jak zacznę, to już jest pędzący pociąg. Spróbuj to zatrzymać. Masakra. Jest jak ja czasami gadam tyle, że ja mam siebie dosyć. Ja się próbuję zamknąć, ja nie mogę. Tak jak z mojej znajomej mówię, ja wytrzymam 5 minut bez ciszy. Bez ciszy. Wytrzymam 5 minut w ciszy. Wytrzymałam 15-20 sekund. I sama sobą byłam trochę załamana, ale whatever. A propos pieska chciałam powiedzieć. Nie wiem, czy też jak macie pieski, kotki, króliczki, kotki to raczej nie, pieski, króliczki, różne zwierzątka. Jak macie im obciąć pazury, to wolicie pójść do weterynarza. Ja tak mam z nim, bo ja się boję, że go zatnę, że będzie za głęboko. Znam ten trik z tym, żeby podświetlić pazurki i wtedy widać właśnie to, nazwijmy to naczynko, które płynie w pazurkach. I można wtedy wziąć marker, zaznaczyć na pazurku, gdzie jest ta linia cięcia, gdzie jest ta najbliższa do tych naczynek linia cięcia, ażeby móc tam obciąć. Ale ja muszę obcinać pazury na śpiocha. On jak widzi, że ja do niego idę z grzebieniem, ze szczotką, z obcinaczką do paznokci, z golarką też widać było. <laughs> Chociaż dobra, nie wiem, czy wam pokazywałam, jak skończył po tym, jak wpadł pod kosiarkę czytać, rozumieć przez to <laughs> mnie z golarką. Ale nie goliłam go, gdy leżał, bo się nie dawał na stojąco. Wcale. Ale ja się nagadałam. Pianki! Pianki od Haribo. Kupiłam je w Action. Chamallow Cerubido. Otwórzmy to. Size. Rozmiar do dzielenia się.
Psz, mieszkam sama z psem, z kim mam się dzielić? Jemu nie dam. Ech. Jak się nie ma przyjaciół, to ma się więcej słodyczy dla siebie. To jest tu... Uuu! To był taki rysunek takiego tego... A nie, to rysunek takiego ale uśmiechu i tak stwierdziłam, może to jest tak żeby to otworzyć. Ale ja robię z siebie debila w tym internecie. Gdy nie było internetu, tylko rodzina wiedziała, żem debil. Ty się wychowywałaś już w erze internetu. Wychowywałam się już w erze internetu. Whatever, pianki. Bo ja jej w końcu nie spróbuję. A wyjdzie już 15 minut, to będzie patologia. A tak zaczęłam to otwierać, ale uderzyło cukrowym zapachem, ja nie mogę. Pachnie jogurtem truskawkowym autentycznie. No jogurt truskawkowy. Wzięłam piankusię, taką malusią piankusię. Nie wiem, czy dobrze ją widzicie, czy nie. O, może to odłożę i tak. Ja się dopiero uczę, nie wiem na jakiej wysokości. Nie, tutaj będzie za wysoko, tak. Dajcie mi jakieś rady, jeśli macie jakieś rady odnośnie nagrywania, ale <laughs> ja się dopiero uczę, nie krzyczcie na mnie, proszę. No, taka piankusia. One ogólnie wyglądają tak, jak takie, chciałabym powiedzieć beziki, makaroniki, jakieś takie właśnie, że macie ten rękaw cukierniczy i tak dajecie, wyciskacie z tego rękawa. No. Spróbujmy. Raz koziewio. Jak jesteś sama, to aż tak nie pachniesz jogurtem truskawkowym. Om nom nom nom. Ale słodko. Nie wiem, czy to słyszycie, ale ona jest posypana takim cukrem, że jak ją gryzę, to ten cukier tak między zęby idzie i tak słyszę, jak ja go rozcieram. Ale słodkie! Że tak słodkie jak mój pies. I druga to pyszka. O matko. Takie podobne uczucia, tak jak wtedy, gdy jecie sushi i wkładacie cały kawałek do pyszczka i macie pełny pyszczek. Słodkie. Słodkie, ale zarąbista. Ogólnie, po tych dwóch, jestem zasłodzona i znowu będę biegać po mieszkaniu, jak mi tata ostatnio kupił bezę przykładaną kremem. Ja ją zjadłam chyba o 19. Potem to dosłownie biegałam po mieszkaniu. Ja wtedy zrozumiałam, dlaczego rodzice nie dają dzieciom słodyczy wieczorami. Ale ogólnie te pianki są naprawdę dobre. Tylko są strasznie słodkie i wydaje mi się, że jak się ich za dużo zje, to naprawdę można biegać po ścianach. Myślę, że bym temu dała Może 8 na 10? Naprawdę są dobre. Nie, nie kupiłabym. Kupiłabym je drugi raz i pewnie kupię. Ale wydaje mi się, że na trochę mi starczą, bo są naprawdę bardzo słodkie. I to jest taki słodycz, że ja zjem jedną, dwie i mi starczy na cały dzień. Myśleli, że starczy słodyczy na cały dzień. Nie, no bo wiecie, to jest żelka, to jest pianka, jest czekoladka i wiecie. Rozumiecie. A kobiety wtedy nie zrozumieją. Się okazało w sumie, że jakieś 3-4 minuty nagrywało się przednim aparatem. Ja muszę jakoś pozmieniać ustawienia tutaj, żeby nie było tak, że jak nacisnąłem przypadkiem dwa razy i wtedy się obróci. No po prostu jakaś patologia. Końcowym chciałabym Was poprosić, ażebyście w komentarzach dali mi jakieś pomysły, jakieś tematy odnośnie czego chcielibyście, żebym nagrała. Już są pomysły na to, żeby nagrywać odnośnie mang, odnośnie anim, filmów, książek, takie typowe. Jednocześnie myślałam nad piercingiem, bo nieco o nim wiem, zwłaszcza jak bardzo boli. Myślałam też nad takimi tematami bardziej kontrowersyjnymi i nie ukrywajmy, lubię dramy. <laughs> Bardzo lubię dramy. Kto nie lubi internetowych dram, czyż nie? Raczej większość z nas lubi te internetowe dramy. Jeśli macie jakiś taki pomysł, jakąś taką rzecz, którą chcielibyście, żebym poruszyła, dajcie znać w komentarzu. Nie będę poruszała tematów moich krzywych zębów, tego, że jestem głupia, tego, po co nagrywam. Niektórzy mnie tak dosyć zaczepnie pytali w komentarzach, po co nagrywam i no nie odpowiadałam na te zaczepki. I ktoś tej osobie odpowiedział, że już wcześniej mnie o to pytał i możliwe, że jestem po prostu upośledzona umysłowo. Z jednej strony już chciałam zareagować, w sumie już teraz reaguję, a pewnie ta osoba nawet tego nie obejrzy, no bo przyszedł, napisał i poszedł, tak. Ale w ogóle to, że te osoby, które mnie jakoś tak negatywnie komentują, no, nie negatywnie na tej zasadzie, że jest to konstruktywne, tylko po prostu negatywnie, bo negatywnie. Ale te osoby, które mnie negatywnie komentują i tak jakoś wracają. I może to wynika z tego, że algorytm im podpowiada mój kanał, ale jeżeli wracają tak sami z siebie, to po co? Po to, że przyszli muszą sobie... A nie właśnie. Family friendly trzeba być. No, chciałam coś powiedzieć odnośnie pewnego aspektu, ale może to porozmawiamy sobie kiedyś na live'ie, bo ogólnie mam zamiar poprowadzić live'a tak, żebyśmy mogli tak rozmawiać w czasie rzeczywistym. Mam już pomysł, co będę robiła na tym live'ie. Układanie Lego jest zawsze dobrym pomysłem. Ewentualnie robienie notatek. <laughs> No to robienie notatek jest zawsze dobrym planem awaryjnym, jeżeli Jeżeli co. No właśnie, no robienie to takie zawsze spoko <laughs> pomysłem, po prostu na tym pozostać. Już mi się nawet język plącze. Masakra. Chyba zakończymy dzisiejszy odcinek. Przypomnę Wam o zasubskrybowaniu kanału, a żeby nie przegapić następnych materiałów, jak również o pozostawieniu lajka, komentarz, ażeby film mógł polecieć dalej i mógł dotrzeć do nowych subskrybentów. Pamiętajcie o tym, ażeby dać jakąś opinię, swoją opinię odnośnie zmienionych miniaturek przy filmach. Dziękuję Wam wszystkim za to, że dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli dotrwaliście, to w sumie zabawmy się w prawdziwego youtubera. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu pianka. Trzymajcie się, czołem!